Przyjaciele i znajomi mówią o niej, że jest osobą wyjątkowo ciepłą i serdeczną. Danuta Krępa sama mówi o sobie, że przede wszystkim jest żoną, matką i babcią, a rodzina jest dla niej ostoją, gdzie znajduje bardzo szczególne wsparcie w codziennych trudach.
Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Danuta Krępa. Chciałabym przedstawić swoją rodzinę. Moja rodzina to mąż Zbigniew oraz dwójka dzieci. Córka Ania, która jest studentką Uniwersytetu Humanistyczno-Przyrodniczego w Kielcach, oraz syn Michał, usamodzielniony. Mam również wnuczkę Julię, która jest najwspanialszą wnuczką na świecie.
Wydawać by się mogło, że to wszystko nic szczególnego, bo przecież takich kobiet jest wiele i wszystkie one troszczą się o najbliższych, traktując swoje rodziny w bardzo szczególny sposób. Niewielu jednak zadaje sobie trud, aby dokładnie przyjrzeć się temu, kim są takie kobiety i co szczególnego robią one na co dzień. I właśnie pod tym względem Danuta Krępa zasługuje na szczególną uwagę.
To jest człowiek, można powiedzieć, że to jest człowiek anioł. Jej uśmiech, jej spojrzenie, jej dobrotliwe oczy mówią za wszystko.
Od blisko 4 lat Danuta Krępa jest dyrektorem Domu Pomocy Społecznej w Starachowicach. Placówki, która pod jej kierownictwem stała się jedną z najlepszych w województwie, zapewniając swoim mieszkańcom, bardzo często starym, samotnym i chorym ludziom, nie tylko bezpieczeństwo, ale przede wszystkim domową i serdeczną atmosferę oraz szacunek, jakiego bardzo często nigdy wcześniej w swoim życiu nie zaznali.
Jeśli ma tylko trochę czasu, to jest z nami. Chodzi po górze, po jednym piętrze, po drugim, kontaktuje się z mieszkańcami, komu co tam jest, jakie ma trudności, jakie ma... No. Także do pani dyrektor jest łatwo się dostać i jest bardzo tolerancyjna. Kochana jest już.
Mieszkańcy naszego domu to osoby starsze, bardzo często schorowane, bardzo często cierpiące, wymagające właściwej opieki. Personel domu sprawuje tą opiekę w sposób bardzo odpowiedzialny, w sposób bardzo dobry.
O tym, że Danuta Krępa na stanowisku dyrektora tej placówki okazała się dobrym gospodarzem, warto wiedzieć, ponieważ postanowiła ona podjąć teraz kolejne wyzwanie. Dzięki poparciu Prawa i Sprawiedliwości będzie się ubiegać o urząd prezydenta Starachowic w zbliżających się wyborach samorządowych.
My jesteśmy solą miasta, co w historię Polski wrasta. Elektorat nasz niewielki, dołożymy starań wszelkich. A gdy mocno się sprężymy, to w wyborach zwyciężymy.
Starachowice mogą być pięknym miastem. Ludzie tu mieszkający zasługują na więcej, zasługują na dobrego gospodarza. Jeżeli oddacie Państwo na mnie głos, obiecuję, że nie zawiodę, a drzwi mojego gabinetu będą otwarte dla wszystkich mieszkańców. Starachowice potrzebują dobrego gospodarza. Kiedy rozmawiam z ludźmi, mówią, że może być lepiej, może być sprawiedliwiej. Szanowni Państwo, my te wybory wygramy, wygramy je razem!
Dlatego wznieśmy ręce, podajmy sobie dłonie. Bóg, honor i ojczyzna niech zabrzmi w nas. Prawo i sprawiedliwość, prawo i sprawiedliwość, prawo i sprawiedliwość dziś prowadzi nas. Prawo i sprawiedliwość, prawo i sprawiedliwość, prawo i sprawiedliwość dziś prowadzi nas.
Myśl samodzielnie. Prawo i Sprawiedliwość. Lista numer 5.